Tak więc prawie po roku dochodzenia do usterki została ona wyeliminowana. Wtryskiwacze te, które puszczały, zostały wymienione. Wczoraj po trzech godzinach odpalił bez żadnego problemu. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj, po nocy. Jest godzina, którą my tu mamy. Ósma z haczykiem. I zobaczymy, jak on się zachowa, czy zapali od kopa. No ale jestem dobrej myśli. Silnik zimny oczywiście. Baja. Nareszcie i wreszcie. Przez tyle czasu człowiek dochodził, co jest. Dwa wtryskiwacze wymienione. Tam sobie leżą i czekają na myjkę ultradźwiękową. Przełączył się szybko na gaz. Jakieś dwie minuty może. Około dwóch minut, bo filmik jest minuta pięćdziesiąt pięć. Chodzi ładnie. Więc z tego miejsca chciałbym podziękować Alfaholikom, jak i nie tylko, bo wiem, że problem z tą instalacją, czyli Vialle piątej generacji, dotyczy też innych samochodów, takich jak na przykład Volvo, były w nią wyposażane i wiem, że wiele osób nie tylko w Alfa Romeo miało z tym kłopot.
Także tutaj wymiana dwóch wtryskiwaczy pomogła w zupełności i polecam, yy, polecam na Allegro firmę, która się nazywa Autocar. Ona jest z okolic Wielunia i oni sprzedają właśnie używane części. Mało tego, jeden z wtryskiwaczy, jeden z dwóch wtryskiwaczy, które do mnie przyszły, puszczał, po prostu puszczał. Nie było problemu, żeby wymienić to na drugi, używany i co najważniejsze z wtryskiwaczami, wtryskiwacze, wtryskiwacze nowszych typów, nie te starsze, tylko te nowsze. I, i jak widać nie ma problemu. Naprawdę bardzo miły z nim jest kontakt. Jedynym problemem był tutaj D P D. Zawalił sprawę, bo paczka poleciała do Szczecina. No ale jest załatwione, zostało i, i zapala jak zapala. No, co tu dużo mówić. Słychać było, że od kopa. No teraz tylko oby się zbyt szybko te wtryskiwacze nie pokasztaniły. Pozdrawiam, cześć.